Cześć, witajcie na kanale Gotuj z Anią. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy super przepisy na smoothie owocowe. Wychodzą one naprawdę pyszne. A co najważniejsze, dostarczają do organizmu na pewno dużo witamin. Dlatego na śniadanie jak najbardziej pasuje, żeby wypić. Wtedy mamy energię na cały dzień. Do tego oczywiście przyda nam się blender. Ja mam taki poręczny, najmocniejszy na rynku blender firmy Blendigo. Ładuję go przez port U S B, dzięki czemu nie muszę męczyć się z kablem. A swój koktajl mogę zrobić dosłownie wszędzie. Jeżeli chcielibyście zakupić ten oto blender, mam dla Was piętnaście procent rabatu z hasłem Gotuj z Anią. Dostępny jest on w dziewięciu kolorach, także możecie wybrać swój ulubiony kolor. Mi się on naprawdę podoba i jestem z niego zadowolona. Link do sklepu znajdziecie oczywiście pod filmem, w opisie. No to zabieramy się do pracy. Na początek zrobimy sobie smoothie z kiwi, ananasa, banana oraz limonki. Do blendera wrzucę sobie owoce i dodam odrobinę wody. Zakręcamy i włączamy nasz blender. Myślę, że już jest gotowe. Możemy przelać sobie do szklanki. Można także pić w blenderze. Otwieramy pierwszą część i możemy już pić. Lecz ja przeleję sobie do szklanek. Możemy teraz nasz blender wypłukać i zacząć robić drugi. Do blendera sobie nalałam wody. Zakręcę go. Na chwilę włączę i wylewam wodę. Drugie smoothie zrobimy sobie czekoladowo-bananowe. Do blendera wkładam banan, łyżkę kakao Dwie łyżki miodu oraz trochę mleka. Zakręcam i blenduję. Myślę, że już jest gotowe. Przelewam do szklanki. I tak samo jak z poprzednim, wlewam wodę i płukam. I ostatni smoothie zrobimy sobie z ananasem, granatem oraz bananem. Do tego dodam trochę miodu. Jeszcze trochę miodu. I dodamy troszkę wody. Ok, włączamy i blendujemy. Myślę, że tyle już wystarczy. Już się zmieliło ładnie. I przeleję sobie do szklanki. Wypłukam blender i mamy skończone.
Nasze smoothie owocowe mamy już gotowe. Myślę, że czekoladowe najbardziej przypadnie do gustu dzieciom. Można zrobić również na tym blenderze warzywne smoothie, jednak u mnie sprawdzają się te owocowe najbardziej. I to już wszystko w tym odcinku. Jeżeli szukacie poręcznego blendera, który możecie zabrać ze sobą wszędzie, to ten na pewno się sprawdzi. I pamiętajcie o kodzie rabatowym. Hasło Gotuj z Anią. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!